Spędzanie czasu z tymi, którzy na to nie zasługują, to poważny błąd, który może bardzo zaszkodzić twojemu życiu. Mądrość to sposób, aby dowiedzieć się, komu trzeba pomóc, ponieważ są ludzie, którzy nie zasługują na twoją pomoc. Aby to zrobić, pozostań do końca, nie bądź słaby. Stoicy uznają fundamentalne znaczenie pomagania innym, ale robią to w świetle rozumu, cnoty i zrozumienia tego, co jest pod naszą kontrolą. Masowa pomoc, szczególnie dla tych, którzy naprawdę nie szukają dobra, jest postrzegana przez stoików jako praktyka, która może być szkodliwa zarówno dla tych, którzy pomagają, jak i dla tych, którym pomaga. Stoicy podkreślają znaczenie skupienia naszych wysiłków na tym, co jest pod naszą bezpośrednią kontrolą, co nazywają strefą wpływów. Pomaganie ludziom, którzy nie chcą się zmieniać, którzy nie doceniają pomocy lub którzy utrzymują się w niezdrowych zachowaniach, może być jak rzucanie cennego wysiłku w pustkę. Stoicy twierdzą zatem, że powinniśmy kierować naszą energię w obszary, w których nasz wkład może mieć realny i pozytywny wpływ. Ponadto filozofia stoicka podkreśla znaczenie zachowania integralności moralnej przy podejmowaniu decyzji o tym, jak i komu pomóc. Na przykład Seneka ostrzega przed nadmiernym współczuciem, które może skłonić nas do pomocy tym, którzy nie zasługują lub naprawdę nie doceniają pomocy. Cnota stoicka obejmuje mądrość, która pozwala odróżnić pomoc od prawdziwego współczucia od impulsywnego działania, aby zadowolić innych. Podstawową ideą jest to, że pomoc powinna kierować się rozumem i mądrością, a nie impulsami emocjonalnymi lub presją społeczną. Pomagając niewłaściwym ludziom, ryzykujemy utratę czasu i energii w bezowocnych przedsięwzięciach, szkodząc w ten sposób naszemu rozwojowi i zdolności do skutecznego pomagania tym, którzy naprawdę dążą do poprawy. Należy jednak zauważyć, że stoicyzm nie głosi izolacji ani obojętności wobec innych. Wręcz przeciwnie, zachęca do empatii i współczucia, ale w ramach rozumu i cnoty. Pomoc niewłaściwym ludziom dla stoików oznacza odwrócenie cennych zasobów od bardziej znaczących wysiłków i dlatego jest uważana za odejście od ścieżki mądrości. Jedną z głównych kwestii poruszonych przez stoików w odniesieniu do masowej pomocy jest ograniczenie zasobów. Kierując wysiłek i energię na pomoc tym, którzy nie chcą się zmienić lub którzy naprawdę nie doceniają otrzymanej pomocy, ryzykujesz marnowanie cennych zasobów. Zasoby te można lepiej wykorzystać, pomagając tym, którzy naprawdę chcą się poprawić i są otwarci na pozytywne zmiany.
Ponadto stoicy ostrzegają przed niebezpieczeństwem nadmiernego współczucia. Działania kierowane wyłącznie współczuciem, bez odpowiedniego ważenia i wglądu, mogą prowadzić do pomocy ludziom, którzy nie chcą dążyć do poprawy. Na przykład Seneka argumentował, że nieumiarkowane współczucie może zaciemnić nasz osąd i sprawić, że będziemy działać bezmyślnie, raniąc nie tylko osobę, której pomaga, ale także nas samych. Innym negatywnym aspektem, na który wskazują stoicy, jest wpływ na moralną integralność jednostki. Cnota w stoicyzmie jest centralnym filarem, a pomaganie niewłaściwym ludziom może zagrozić tej integralności. Działania sprzeczne z zasadami etycznymi i moralnymi mogą wywołać wewnętrzny konflikt, podważając samo pragnienie mądrości i cnoty. Ponadto filozofia stoicka podkreśla znaczenie rozwijania zdrowych i konstruktywnych relacji. Pomaganie niewłaściwym ludziom, którzy mogą oprzeć się pozytywnym zmianom, a nawet wykorzystać hojność innych, może prowadzić do wyczerpania i destrukcyjnych relacji. Stoicy podkreślają znaczenie otaczania się ludźmi, którzy podzielają podobne wartości i promują rozwój moralny i intelektualny. Z punktu widzenia stoicyzmu pomaganie niewłaściwym ludziom stanowi nie tylko nieodpowiednią alokację zasobów, ale także zagrożenie dla integralności moralnej i znaczących relacji. Filozofia podkreśla znaczenie działania z wnikliwością, kierując nasze wysiłki tam, gdzie mogą mieć realny i pozytywny wpływ, zgodnie z zasadami mądrości i cnoty. Jedną z głównych cnót podkreślanych przez stoików jest mądrość. Pomaganie właściwym ludziom, którzy cenią sobie pragnienie wiedzy, opanowanie i doskonalenie moralne, przyczynia się do rozkwitu tej cnoty. Stoicyzm uczy, że dzieląc się wiedzą i wskazówkami z tymi, którzy chcą się uczyć, tworzymy środowisko sprzyjające indywidualnemu i zbiorowemu rozwojowi. Ponadto stoicyzm podkreśla znaczenie działania zgodnie z cnotą sprawiedliwości. Pomaganie właściwym ludziom oznacza promowanie wspólnego dobra i sprawiedliwości. Kierując nasze wysiłki na tych, którzy szukają dobra, przyczyniamy się do budowania bardziej sprawiedliwego i współczującego społeczeństwa. Ponadto filozofia stoicka ceni tworzenie znaczących relacji. Pomaganie właściwym ludziom wzmacnia więzi z tymi, którzy podzielają podobne wartości i cele, promując bardziej spójną i wspierającą społeczność. Idea, że wszyscy jesteśmy częścią globalnej społeczności inteligentnych istot, ma kluczowe znaczenie dla stoicyzmu, a pomaganie tym, którzy podzielają tę wizję, wzmacnia to poczucie więzi.
Stoickie przekonanie, że powinniśmy skupić się na tym, co jest pod naszą bezpośrednią kontrolą, dotyczy również aktu pomocy. Pomaganie ludziom, którzy są naprawdę otwarci na zmiany, znajduje się w naszej strefie wpływów, a stoicy twierdzą, że prowadzi to do lepszego wykorzystania naszych zasobów i energii. Pomaganie właściwym ludziom, zgodnie ze stoicyzmem, jest aktem promującym cnoty, takie jak mądrość, sprawiedliwość, odwaga i solidarność. Kierując naszą pomoc do tych, którzy szczerze dążą do dobra, przyczyniamy się nie tylko do indywidualnego rozwoju, ale także do budowania bardziej etycznego i harmonijnego społeczeństwa. W ten sposób filozofia stoicka oferuje cenne wskazówki, jak ukierunkować nasze wysiłki na osiągnięcie maksymalnego pozytywnego wpływu na nasze życie i życie ludzi wokół nas. Stoicyzm podkreśla znaczenie działania zgodnie z cnotą mądrości. Pomaganie właściwym ludziom w tym filozoficznym kontekście polega na kierowaniu tymi, którzy są gotowi uczyć się, rozwijać i rozwijać głębsze zrozumienie życia. Ten rodzaj pomocy nie tylko przynosi korzyści odbiorcy, ale także przyczynia się do postępu moralnego i intelektualnego asystenta. Inną podstawową zasadą stoicyzmu jest cnota sprawiedliwości. Pomoc powinna być ukierunkowana na promowanie wspólnego dobra i sprawiedliwości. Filozofia stoicka utrzymuje, że przyczyniając się do poprawy tych, którzy szczerze szukają dobra, aktywnie uczestniczymy w budowaniu bardziej sprawiedliwego i współczującego społeczeństwa. Sprawiedliwość w tym sensie jest postrzegana jako konkretny wyraz cnoty w działaniu. Odwaga to kolejna ważna cnota stoicka, która wchodzi w grę, pomagając właściwym ludziom. Czasami trudno jest określić, kto naprawdę dąży do dobra i jest otwarty na zmiany. Odwaga w stoicyzmie nie ogranicza się tylko do fizycznej odwagi, ale obejmuje gotowość do podejmowania decyzji etycznych i działania zgodnie z zasadami moralnymi, nawet jeśli wiąże się to z wyzwaniami lub oporem. Filozofia stoicka podkreśla również znaczenie rozwijania znaczących relacji. Pomaganie właściwym ludziom to nie tylko indywidualne działania, ale także budowanie silnych więzi z tymi, którzy podzielają podobne wartości i cele. Ten aspekt wzmacnia poczucie wspólnoty i współpracy, kluczowych elementów satysfakcjonującego życia, zgodnie ze stoicyzmem.
Ponadto idea skupienia się na tym, co jest pod naszą bezpośrednią kontrolą, ma fundamentalne znaczenie w stoicyzmie. Pomagając ludziom, którzy są otwarci na zmiany i cenią pomoc, koncentrujemy nasze wysiłki na tym, abyśmy mogli skutecznie coś zmienić. Unikanie marnowania energii w sytuacjach, w których pomoc może się opierać lub nie być doceniana, jest praktycznym zastosowaniem stoickiej zasady kontroli wewnętrznej. Pomaganie właściwym ludziom, zgodnie ze stoicyzmem, jest aktem mądrości, sprawiedliwości, odwagi i solidarności. Filozofia ta oferuje pragmatyczne i etyczne podejście do kierowania naszymi działaniami pomocowymi, promując nie tylko indywidualne korzyści, ale także promując bardziej etyczną i współczującą społeczność. Kierując się stoickimi zasadami, możemy kształtować nasze działania w sposób, który ma trwały pozytywny wpływ na życie tych, którzy są naprawdę oddani ścieżce cnoty. Pomaganie komuś dobrodusznemu sprzyja poczuciu osobistej satysfakcji i wewnętrznej satysfakcji. Pomysł dotarcia do kogoś, kto naprawdę ceni i dąży do dobra, tworzy sensowną więź emocjonalną. To połączenie jest z natury satysfakcjonujące, zapewniając poczucie celu i znaczenia, które przyczynia się do dobrego samopoczucia emocjonalnego dawcy. Ponadto praktyka pomagania osobie o dobrym sercu zwiększa empatię i współczucie. Akt rozpoznawania i reagowania na potrzeby innych sprzyja wzajemnemu zrozumieniu i budowaniu mostów emocjonalnych. Tworzy środowisko szacunku i solidarności, promując kulturę wzajemnego wsparcia i zrozumienia w relacjach międzyludzkich. Kolejną znaczącą korzyścią jest pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne dawcy. Badania wykazały, że altruistyczne działania, takie jak pomaganie komuś o dobrym sercu, wiążą się z niższym poziomem stresu i niepokoju oraz większym poczuciem szczęścia i dobrego samopoczucia. Wkład w dobre samopoczucie innych jest bezpośrednio związany z promowaniem pozytywnego i zrównoważonego myślenia. Konsekwentna praktyka pomagania komuś dobrodusznemu ma również pozytywne konsekwencje dla całego społeczeństwa. Kiedy ludzie robią dobre uczynki, tworzy to kaskadę korzystnych efektów. Może zainspirować cnotliwy cykl hojności, zachęcając tych, którym z kolei pomagano, do oferowania pomocy innym.
Przyczynia się to do wzmocnienia więzi społecznych i rozwoju kultury, w której ceniony jest altruizm. Ponadto akt pomagania komuś o dobrym sercu może stanowić inspirujący przykład dla otaczających go osób. Te gesty hojności nie tylko pokazują podstawowe wartości współczucia i empatii, ale także motywują innych do pozytywnego działania. W ten sposób powstaje środowisko sprzyjające tworzeniu bardziej spójnych i wspierających społeczności. Z etycznego punktu widzenia pomaganie dobrodusznej osobie przyczynia się do budowania bardziej sprawiedliwego i sprawiedliwego świata. Zwracając się do tych, którzy cenią dobro, darczyńcy aktywnie uczestniczą w promowaniu sprawiedliwości społecznej i łagodzeniu istniejących różnic w społeczeństwie. Korzyści płynące z pomocy komuś dobrodusznemu są szeroko i głęboko zakorzenione w podstawowych wartościach ludzkich. Ta praktyka nie tylko przynosi osobistą satysfakcję, poprawia zdrowie psychiczne i promuje bardziej znaczące relacje, ale także wywołuje kaskadowe pozytywne efekty, które tworzą bardziej współczujące i wspierające społeczności. Pomagając tym, którzy naprawdę dążą do dobra, ludzie nie tylko przekształcają indywidualne życie, ale także przyczyniają się do budowania bardziej etycznego i humanitarnego świata. Stoicyzm oferuje przemyślane podejście do tego, jak kierować naszymi działaniami pomocowymi. Filozofia podkreśla znaczenie skupienia się na tym, co możemy kontrolować, działania z moralnym wglądem i unikania nadmiernego współczucia, które może doprowadzić nas do pomocy ludziom, którzy tak naprawdę nie doceniają tej pomocy. Zgodnie z tymi zasadami stoicy wierzą, że możemy nie tylko skuteczniej pomagać, ale także pielęgnować życie cnoty i znaczenia. Teraz jesteś bohaterem swojego życia, nie pozwól sobie stać się tylko widzem, skomentuj poniżej tego filmu ludziom, dlaczego jesteś stoickiem i zobacz, kto będzie z tobą wchodził w interakcję. W tym celu zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej mądrości, której mogę cię wkrótce nauczyć. Zostawiłem ci w komentarzach do tego przewodnika wideo, którego użyłem podczas mojej podróży, aby stać się stoikiem. Przewodnika, który zawiera wszystkie odpowiedzi na to, o co pytasz, więc zdecydowanie zostań stoikiem już teraz.